Na początku, zanim czas zaczął być liczony, zanim pierwsza gwiazda zabłysła na firmamencie, istniała jedynie wieczność otulona chwałą Boga. W tym królestwie nieskończonego splendoru Stwórca mieszkał otoczony czystym uwielbieniem, gdzie każdy dźwięk, każde światło i każdy oddech wibrowały w doskonałej harmonii z Jego wolą. I to właśnie tam, w tej scenerii niewysłowionej doskonałości, pojawił się ten, który miał być znany jako Lucyfer, nosiciel światła. Nikt w niebie nie był tak piękny. Jego obecność jaśniała jak oczyszczone złoto, a światło, które od niego emanowało, zdawało się śpiewać same nuty stworzenia. Wielu teologów wierzy, że jego struktura składała się z dźwięku i blasku, jakby muzyka stała się ciałem z ognia i kryształu. Gdy kroczył wśród płonących kamieni na górze Bożej, każdy jego krok wyzwalał niebiańską symfonię, która wypełniała niebiosa uwielbieniem. Nie tylko uczestniczył w muzyce nieba, był jej częścią. Bóg obdarzył go niezrównaną mądrością i pięknem. Najcenniejsze kamienie go okrywały. Szafiry, rubiny, jaspis i szmaragd. Lucyfer został stworzony, by odzwierciedlać chwałę Stwórcy, nie by ją zastępować. Jego celem było prowadzić zastępy anielskie w uwielbieniu, niczym dyrygent, który wznosi dusze milionów ku wiecznemu tronowi. Przez niezliczone wieki wszystko było w doskonałym porządku. Michał prowadził niebiańskie armie z siłą i sprawiedliwością. Gabriel był posłańcem, który przynosił słowa Boga światom, a Lucyfer, najjaśniejszy ze wszystkich, podtrzymywał żywe uwielbienie, dyrygując pieśniami, które wypełniały niebo. Nie istniał żaden cień, żadna wątpliwość nie zakłócała boskiej harmonii, ale coś zaczęło się zmieniać. Wśród nut uwielbienia pojawiła się dziwna myśl, niemal niedostrzegalna dysonans, ale wystarczający, by zmienić ton wieczności. Lucyfer zaczął zauważać coś, co go fascynowało. Za każdym razem, gdy opuszczał obecność Boga, jego światło nadal jaśniało. Zauważył, że inne anioły patrzyły na niego z podziwem, że jego głos i wygląd budziły cześć. I powoli, bardzo powoli, punkt centralny jego uwielbienia zaczął się przesuwać. Wcześniej śpiewał dla Boga. Teraz zaczynał śpiewać o sobie. Pycha zrodziła się jako niemal niewidoczna iskra, ale ogień, który wznieciła, stał się nie do opanowania. Lucyfer zaczął wyobrażać sobie tron obok tronu. Zaczął myśleć, że jego chwała jest równa chwale Stwórcy. W jego sercu zaczęła kiełkować myśl, a co, jeśli mógłbym rządzić? Co, jeśli światło, które posiadam, nie jest jedynie odbiciem, ale źródłem? Te myśli stały się jego zgubą. Pismo Święte odzwierciedla jego upadek. Wstąpię do nieba, wyniosę mój tron ponad gwiazdy Boże, będę podobny do Najwyższego. Izajasz czternaście, trzynaście, czternaście. Ale to, co wydawało się niewinną ambicją, stało się buntem. Nie chciał już służyć. Chciał, by mu służono. Z miodowymi słowami i obietnicami władzy Lucyfer zaczął wpływać na anioły pod jego zwierzchnictwem.
Mówił słodko, ale jego język był nasączony trucizną. Przekonywał ich, że Bóg jest niesprawiedliwy, że prawdziwa wolność leży poza posłuszeństwem. Jedna trzecia niebiańskich zastępów dała się zwieść jego mowie, zafascynowana światłem, które wciąż od niego emanowało. Widziały w Lucyferze coś boskiego, nie dostrzegając, że jego światło nie pochodziło już od Boga, lecz z płomienia jego własnej pychy. Niebo zamilkło. Wieść o buncie dotarła do tronu. Michał, wojownik Najwyższego, został wezwany. Niebiańskie legiony uzbroiły się w sprawiedliwość i rozpoczęła się najstraszliwsza bitwa, jaką wszechświat kiedykolwiek widział. Wojna nie mieczy, lecz chwały przeciwko chwale, światła przeciwko światłu. Zagrzmiały trąby, firmament rozdarły błyski. Wierne zastępy prowadzone przez Michała stanęły naprzeciw zbuntowanym armiom pod wodzą Lucyfera. Błyskawice przecinały przestrzeń, a dźwięk anielskich głosów rozbrzmiewał jak grzmoty. Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Przez czas, który zdawał się trwać wieki, wojna niebiańska trwała. Pycha walczyła z posłuszeństwem, kłamstwo z prawdą. Lucyfer, wciąż olśniewający, wznosił się w chaosie z rozświetloną twarzą, lecz sercem zatrutym. Wtedy zapadła cisza. Z tronu dobiegł głos. Głos, którego żadna stworzona istota nie mogła znieść bez drżenia. To był głos Boga. Byłeś doskonały w swoich drogach od dnia, w którym zostałeś stworzony, aż znalazła się w tobie nieprawość. Strącę cię na ziemię, o cherubie osłaniający. I tak się stało. Błysk przeciął kosmos. Nosiciel światła upadł. To, co kiedyś było muzyką, stało się hałasem. To, co kiedyś było blaskiem, stało się ciemnością. Lucyfer, anioł światłości, został wyrzucony z boskiej obecności, strącony w niższe regiony. A gdy spadał, jego światło zgasło, pozostawiając za sobą ślad spustoszenia. Niebo, które wcześniej wibrowało jego muzyką, teraz rozbrzmiewało smutną ciszą. Anioły, które pozostały wierne, płakały, ponieważ widziały, jak piękno przemieniło się w zepsucie. Michał oczyścił swój miecz ognia i ze łzami w oczach spojrzał w otchłań, gdzie leżał jego dawny brat. Lucyfer stał się szatanem, przeciwnikiem. W otchłani powstał wśród ciemności wściekły. Jego blask przekształcił się w mroczny płomień. Ból straty zmieszał się z gniewem, a gniew stał się pragnieniem zemsty. Przysiągł zniszczyć wszystko, co Bóg kochał, zepsuć stworzenie, wciągnąć człowieka, obraz Boga, w tę samą rebelię, która go pochłonęła.
I tak rozpoczęła się niewidzialna wojna, która trwa do dziś. Gdy formował się Eden, szatan obserwował. Zobaczył mężczyznę i kobietę żyjących w doskonałej komunii ze Stwórcą i dostrzegł w nich coś, czego nigdy już nie miał – czystość miłości. Jego zazdrość się obudziła, a wraz z nią nowy plan. Jeśli nie mógł zaatakować nieba, zaatakuje arcydzieło Boga na ziemi. Przebiegły zbliżył się w przebraniu i tym samym uwodzicielskim głosem, który zwodził anioły, szepnął do kobiety: na pewno nie umrzecie. I tak, przez nieposłuszeństwo, człowiek upadł, jak on sam upadł. Trucizna pychy teraz płynęła w krwi ludzkości. Eden, niegdyś pełen harmonii i pieśni, stał się sceną pierwszego echa nieposłuszeństwa. Trucizna, która zrodziła się w sercu Lucyfera, teraz płynęła przez ludzkość. Wąż, narzędzie jego złośliwości, obserwował parę zimnymi, przenikliwymi oczami, rozkoszując się upadkiem, który wywołał. Ta sama pycha, która wypędziła go z nieba, teraz oddzielała człowieka od Stwórcy. Od tamtej pory wróg zaczął panować nad strachem, zwątpieniem i buntem. Szatan stał się księciem tego świata, manipulując pragnieniami, zniekształcając prawdę i używając tego samego podstępu, który go zniszczył – pychy. Wiedział, że jeśli człowiek spróbuje być równym Bogu, upadnie jak on upadł. Ale Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu nie porzucił swojego stworzenia. Obiecał, że pewnego dnia potomek kobiety zmiażdży głowę węża. Ta obietnica rozbrzmiewała przez wieki jak ziarno nadziei zasiane w sercu ludzkości. Szatan jednak nie zrezygnował. Od Edenu stara się zapobiec realizacji tego boskiego planu. Gdy Bóg powoływał proroków, on próbował ich uciszyć. Gdy rodzili się sprawiedliwi królowie, kusił ich władzą i próżnością. Gdy lud szukał czystości, rzucał bałwochwalstwo i oszustwo. A gdy Syn Boży przyszedł w ciele, szatan zobaczył okazję do swojej ostatecznej zemsty. Na pustyni stanął twarzą w twarz z samym Stwórcą, który stał się człowiekiem. Jezus, osłabiony postem, był celem jego najsubtelniejszych pokus. Jeśli jesteś Synem Bożym, przemień te kamienie w chleb. Wiedział, że może kusić potrzebą, jak uczynił to z Ewą. Ale wieczne Słowo odpowiedziało z autorytetem. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Pokonały w pierwszej próbie, szatan spróbował innej strategii – zniekształcić samo Pismo. Rzuć się stąd w dół, bo napisano: aniołom swoim rozkażę o tobie. Ale Jezus, znając zwodniczą naturę tego, który kiedyś był nosicielem światła, odpowiedział: napisano także, nie będziesz kusił Pana, Boga swego. Ostatnia próba była najbardziej zuchwała. Szatan pokazał wszystkie królestwa ziemi i ich chwałę. Niebo pociemniało, a jego głos rozbrzmiał jak grzmot. Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon.
To było najbardziej wymowne wyznanie jego zguby. Anioł, który chciał być uwielbiany, teraz błagał o uwielbienie. Jezus wtedy wypowiedział słowa, które przypieczętowały jego porażkę. Idź precz, szatanie, bo napisano: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i tylko Jemu będziesz służył. Pustynia zadrżała. Boskie światło przebiło ciemność. I po raz kolejny nosiciel światła został pokonany przez prawdziwe światło świata. Jednak jego porażka nie oznaczała końca jego działania. Od tamtej pory szatan wędruje po ziemi, jak ryczący lew, szukając kogo by pożreć. Działa w cieniu, przebrany za anioła światłości, przenikając do serc, idei i struktur świata. Jego największą bronią nie jest terror, lecz subtelność. Przekonuje człowieka, że Bóg nie jest potrzebny, że prawda jest względna, że grzech to wolność. W kulisach historii jego wpływ jest widoczny w korupcji, wojnach, nienawiści między braćmi, w ideologiach zaprzeczających Stwórcy. Jednocześnie działa w duszach, szepcząc, że zło jest usprawiedliwione, że sprawiedliwość można manipulować, że wiara to słabość. Ale plan Boży wciąż postępuje. Pismo ujawnia, że nadejdzie czas, gdy sprawiedliwość dosięgnie go. Księga Apokalipsy opisuje koniec szatana z przerażającą precyzją. Anioł zstępuje z nieba z wielkim łańcuchem w ręku, wiąże smoka, wrzuca go do otchłani i zamyka jego więzienie na tysiąc lat. W tym czasie świat zazna ery sprawiedliwości i pokoju, gdzie zły wpływ zostanie uciszony. Tron Chrystusa będzie panował nad ziemią, a każda łza zostanie otarta. Ale po tym okresie szatan zostanie uwolniony na krótki czas, by ponownie wystawić na próbę serca ludzi. Wyjdzie, by zwieść narody, zbierając je przeciwko ludowi Bożemu. Jego furia będzie większa niż kiedykolwiek, bo będzie wiedział, że jego czas jest krótki. Demoniczne zastępy powstaną, armie się zgromadzą, a pole ostatniej bitwy, Dolina Armagedonu, wypełni się cieniami. Ale koniec będzie szybki i chwalebny. Ogień zstąpi z nieba, pochłaniając wrogów Boga. A diabeł, który zwodził narody od początku, zostanie wrzucony do jeziora ognia i siarki, gdzie już znajdują się bestia i fałszywy prorok. Tam będzie dręczony dzień i noc, na wieki wieków. Tak kończy się historia największego anioła i największego zdrajcy. Ten, który pragnął tronu Boga, zostanie strącony u stóp wiecznego sądu. Upadek Lucyfera to coś więcej niż opowieść o złu. To lustro ludzkiej natury, bo ta sama pycha, która go obaliła, jest tą samą, która wkrada się do każdego serca, gdy chcemy żyć bez Boga, gdy szukamy własnej chwały, gdy wierzymy, że nasza wola jest nadrzędna wobec Jego. Bunt Lucyfera przypomina nam, że nawet piękno, talent i mądrość mogą stać się narzędziami zguby, gdy miłość zastępuje próżność. Miał wszystko – światło, chwałę, moc, ale stracił to, co najważniejsze – pokorę.
Biblia ostrzega, pycha poprzedza upadek, a wyniosłość ducha poprzedza ruinę. Przysłów szesnaście osiemnaście. Te słowa rozbrzmiewają od nieba po ziemię, jako wieczne przypomnienie, że żadna istota nie może się wywyższać ponad Stwórcę. Bóg nie pragnie ślepych sług, lecz pokornych dzieci. I to w pokorze mieszka prawdziwa chwała. Podczas gdy szatan walczy, by być uwielbianym, słudzy Boga są powołani, by oddawać cześć tylko temu, który jest godzien. Podczas gdy on szuka zniszczenia, Chrystus przyszedł, by odnowić. Podczas gdy on sieje śmierć, Jezus oferuje życie i to życie w obfitości. Los szatana jest przypieczętowany. Wie, że jego czas jest krótki, dlatego nasila swoje działania, próbując pociągnąć za sobą jak najwięcej dusz. Ale ci, którzy trwają mocno w słowie, okryci krwią baranka, nie mają się czego bać. Bo w imieniu Jezusa jest moc, a przed tym imieniem zegnie się każde kolano, w niebie, na ziemi i pod ziemią. Upadek Lucyfera uczy nas, że żaden tron zbudowany na pysze nie przetrwa. Światło płynące z ego gaśnie, ale światło pochodzące od Boga jest wieczne. Tak więc cały wszechświat będzie świadkiem triumfu pokory nad pychą, miłości nad nienawiścią, światła nad ciemnością. A w tym wielkim dniu, gdy tron Boga stanie w centrum wszystkich rzeczy, a odkupieni będą śpiewać pieśń baranka, nie będzie już wspomnienia buntu, tylko świadectwo boskiej sprawiedliwości i nieskończonego miłosierdzia. Anioł, który upadł, będzie pamiętany nie ze względu na swoją dawną chwałę, lecz jako wieczne ostrzeżenie dla każdej stworzonej istoty. Nigdy nie rzucać wyzwania świętości Najwyższego. A my, dzieci łaski, spojrzymy w niebo i zrozumiemy, że zostaliśmy zbawieni nie z zasługi, lecz z miłości, bo ten, który pokonał diabła na krzyżu, jest tym samym, który panuje na wieki, a jego światło nigdy nie gaśnie. Niech całe stworzenie głosi: godzien jest baranek, który został zabity, by otrzymać moc, bogactwo, mądrość, siłę, cześć, chwałę i uwielbienie. Historia Lucyfera nie kończy się na nim, kończy się na Bogu. I wszystko, co zaczęło się od buntu, kończy się odkupieniem. Bo prawdziwe światło nigdy nie upada.